15 lutego 1941 roku. Byłem dziś świadkiem na ślubie Antka. Drugim świadkiem był patron jego hotelu, gruby i wąsaty Francuz. Sympatyczny okaz prowincjała pomimo wszystko. Ten nigdy nie będzie Paryżaninem. Pojechałem na rowerze, a potem we czwórkę poszliśmy do merostwa. Tam czekaliśmy chwilę na korytarzu. Przyszedł ospały i oblepiony wstążeczkami orderów woźny i otworzył nam salę ślubów. Jest to specjalna sala, ozdobiona zwykle boazeriami, wysłana dywanem, oficjalna. Można by być wniesionym do niej w głębokim śnie i po obudzeniu się na pewno nie powiedziałoby się dzień dobry, lecz République française, liberté, égalité, fraternité. W końcu sali stoi wielki stół, przykryty zielonym suknem. Przed nim dwa wielkie fotele dla nowożeńców, po bokach pod ścianą krzesła dla świadków. Dalej rząd krzeseł dla widzów i zaproszonych z rodziny. Jak w kinie. Usiedliśmy tam i czekali na inne pary, bo mer załatwia zwykle seryjnie tę uroczystość. Po chwili przyszła jakaś para z tłumem krewnych. Wszyscy wymalowani już dobrze na czerwono winem. Ciągnęło od nich jak z beczki, z której wysączono przed chwilą resztki pinard. Zaczęli gadać wszyscy naraz i oczywiście o jedzeniu i o kartkach żywnościowych. Potem weszły inne pary z rodzinami i w sali zrobił się tłum. Wszedł woźny, zamknął okiennicę i zapalił wielkie i lśniące świeczniki i żyrandole. To tak wytworniej przy sztucznym świetle. Podszedł do wejścia i zawołał: Monsieur le maire! Wszyscy wstali, jak dzieci w szkole. Mer wszedł w czarnym ubraniu, przepasany trójkolorową szarfą. Usiadł za stołem i wtedy my także usiedliśmy z powrotem.
Dwaj pisarze zajęli miejsca po obydwu stronach stołu. Grzebali w papierach. Tymczasem publiczność zaczęła na nowo gwarzyć. Jowialny patron hotelu, drugi świadek Antka, zapytał mera bardzo głośno, czy na ślub nie potrzeba kartek. Zapytanie to wzbudziło ogólny śmiech. Odpowiedź mera, bardzo dowcipna, jeszcze bardziej wszystkich rozbawiła. Non, monsieur, d'ailleurs, c'est déjà rationné. Une femme pour toute la vie. Spożycie ograniczone. Ulewa dowcipów i dwuznaczników na temat jednej kobiety na całe życie. Tymczasem woźny usadził Antka i jego przyszłą żonę na fotelach, nas na krzesłach świadków. W sali uciszyło się. Podszedłem do stołu, podałem mój état civil, podpisałem się na akcie ślubu. Jeden z pisarzy odczytał personalia młodej pary, łamiąc sobie język na ulicy Kruczej i na nazwisku panieńskim matki Antka. Mer wstał, z nim cała sala. Odczytał wszystkie paragrafy, małżonkowie wypowiedzieli swą wolę i znowu kilka paragrafów, w których była mowa o tym, że mąż powinien opiekować się i utrzymywać żonę, żona zaś powinna troszczyć się o dom, ale nawet coś o jedzeniu, krótko i praktycznie, po napoleońsku. Mer pogratulował młodej parze i podał rękę nowożeńcom. Wyszliśmy. Przy wyjściu woźny wręczył Antkowi livret de famille, książeczkę rodzinną. Jest to książeczka, w której wpisane są wszystkie dane małżonków i data ślubu. Dalej idą rubryki. Dziecko urodzone dnia, dziecko umarło dnia, żona umarła dnia, mąż umarł dnia, rozwód nastąpił dnia, na podstawie orzeczenia sądu itd. Wszystko jest tu przewidziane i na wszystko jest odpowiednia rubryka. Jest to na pewno bardzo wygodne. Wyszliśmy z merostwa. Dzień słoneczny i mroźny. W hotelu patron postawił kolejkę aperitifów. Antek drugą i ja trzecią. Wróciłem do domu. 6 marca 1941 roku. Jeden z robotników pracujących w Rumunii jeszcze przed wojną opowiadał mi dzisiaj, jak gościnnie przyjmował uchodźców polskich w jesieni 1939 roku.
Miałem mały domek. Wieczorem przychodziło do mnie nieraz i 30 osób. Każdy czuł się u mnie jak u siebie w domu. Po mordach się bili. Czy można dosadniej i lepiej określić po polsku, do jakiego stopnia goście dobrze się czuli i jak ważną placówką polską był jego dom? Wypowiedział to z dumą, zupełnie poważnie. 1 maja 1941 roku. Święto pracy i imieniny Pétaina. Rozlepiono afiszę z jego fotografią i z błazeńskim sloganem: Dotrzymuję obietnic, nawet tych, które poczynili inni. Je tiens les promesses, même celles des autres. Kim są ci inni? Że dotrzyma obietnic niemieckich, nie należy w to wątpić. Pod tym orędzie do robotnika francuskiego, przechodzące w swej głupocie wszystko, co zostało na ten temat dotąd powiedziane. Było źle, bo istniały różnice społeczne i walka klas. Należy doprowadzić do wyrównania różnic społecznych, a wtedy walka klas automatycznie zniknie i będzie raj na ziemi. To wszystko zrobi on, Pétain. Nie, to nie jest takie proste, a poza tym byłby już najwyższy czas przestać robić konkurencję Panu Bogu i jego rajowi. Raj to bardzo skomplikowana maszyna i nie można jej podrabiać bez otrzymania koncesji i dokładnych planów. Inaczej kończy się na tym, na czym zwykle kończą się takie przedsiębiorstwa. Na bankructwie. Nie wiem, czy istniała kiedykolwiek tak kłamliwa epoka jak nasza. Kłamstwo poparte siłą wtłacza się w umysły ludzkie jako prawdę przy pomocy najordynarniejszych metod i pod wysokim ciśnieniem. Każe się wierzyć i kwita. I w tej nawale kłamstwa umysł przestaje w końcu samoczynnie działać. Poddaje się i idzie. Jak filar mostu pod naporem wezbranej wody lub kry. Ludzie nie wierząc, wierzą. To jest to najnowszą zdobyczą obecnego kłamstwa. Wierzchnia warstwa myśli i mózgu, przeznaczona do codziennego użytku, nie jest w stanie oprzeć się i poddaje się nawet już nie tylko wyszukanym, ale wręcz pierwotnym i gruboskórnym kłamstwom. Jedynie głębsze warstwy mózgu i myśli działają normalnie i od czasu do czasu reagują.
Wtedy dopiero odczuwa się, w jakich łańcuchach i w jakim spętaniu kłamstwem żyje dzisiejsza ludzkość. Bezsilność wobec tego kłamstwa osłabia jeszcze bardziej odporność i ludzie najbardziej rozsądni zamieniają się w stado baranów. Obserwuję to na sobie. Przeczytam coś w gazecie i dopiero po chwili łapię się na tym, że uwierzyłem. Całe narody wytresowano już w przyjmowaniu kłamstwa za prawdę. Musisz połknąć i połykają coraz gładziej, jak chore dziecko rycynę. Po pierwszej łyżce następne przychodzą łatwiej. Starym zwyczajem sprzedawano dziś wszędzie konwalie, ale ciągle zimno i ponuro. Jugosławia i Grecja należą już do przeszłości. Zwalniają greckich jeńców, a Hitler miał mowę, w której zaznaczył, do jakiego stopnia, chociażby z racji swoich studiów, ocenia kulturę tego narodu. Jestem ciekawy, w jakim stopniu odkrycia archeologiczne Schliemanna przewróciły Niemcom w głowie. Im się przecież od dawna wydaje, że to oni są nowoczesnymi Grekami. Są może Spartanami, lecz nigdy Ateńczykami. To straszne, gdy cały naród choruje na jakiś kompleks. Patrzę na nich codziennie i odrzuca mnie nie ich powierzchowność, lecz to jakieś błoto, które wyczuwa się w duszy każdego z nich. W tym błocie są różne rzeczy, ale w błocie. O to chodzi. To błoto oblepia się wkoło każdej myśli o nich. Zakleja i zalepia wszystko. Jakieś błoto pierwszego dnia stworzenia. We wszystkich pismach pełno zdjęć żołnierzy niemieckich na Akropolu, czyli, używając technicznego języka fotografii, zdjęcia kontrastowe. Bardzo.